Hej, witam was w kolejnym odcinku Minecrafta. Jak widzicie, wokół mnie jest noc, respią się agresywne moby. No ogólnie noc nie jest najciekawszym czasem w Minecrafcie. Dlatego udamy się dzisiaj do miejsca, gdzie nocy nigdy nie ma. Tak, Twilight. Wieczorny las, w którym... O, mam chwilowe lagi, gdy się renderuje. W którym zawsze trwa zmierzch. Nigdy nie ma dnia, nigdy nie ma nocy. Strasznie klimatyczny mod. Bardzo mi się podoba. W przeciwieństwie do tych syren na kamieniach. Zaczną wyć i mnie tam zwabią. Nie lubię ich. <laughs> Udaję się do tego świata głównie dlatego, że potrzebujemy trochę bogactw. Nie jesteśmy jeszcze zbyt bogaci, a chciałem ruszyć z maszynerią. A, kusi mnie tymi wrotami. Chciałem ruszyć z maszynerią, która pozwoli mi rozpocząć zabawę z Applied Energistics, czyli po prostu otworzyć... Co te jelenie robią na drzewie? Czyli po prostu otworzyć moda dającego nam nieograniczony zapas przestrzeni magazynowej i lekkie lagi. Nie wiem, dlaczego mi coś uderzyło. A, w każdym razie pewnie zauważyliście, że wspiąłem się po tym drzewie. Całkiem fajna zabawka. To jest zasługa tych rękawic. Mogę na przykład anulować sobie obrażenia od upadku, kiedy złapę się ściany, chyba że po tym jak spadnę z 3 metrów, zaliczy mi wszystkie obrażenia, jakbym spadł z samej góry. Świetnie to przemyśleli. <laughs> Ogólnie miałem coś, co anulowało mi obrażenia od upadku, ale niestety nie wiem, co to było, więc no jakby dalej uderzam o ziemię, kiedy spadnę. O, tutaj szkielet się respi, ale to mnie nie interesuje. Tutaj nie wejdę. Nie jestem w stanie jeszcze zaatakować lisza, okej. Bossów z Twilightu trzeba niestety robić po kolei. Nie obejdziemy tego, więc pierwszą musiałbym znaleźć Nagę. Ale to nie ona jest dzisiaj moim celem, ponieważ w tym świecie respi się dużo więcej złóż niż w jakimkolwiek innym. W sumie, no, są niektóre z modów, które są jeszcze bogatsze, ale wiecie, o co chodzi. W normalnym świecie nie respi się tyle bogactw, co tu. Plus mogę... Co to jest? Legowisko czerwonego smoka. Trzymałem shifta. Ja naprawdę trzymałem shifta. Naprawdę trzymałem tego. Wsiadłem na smoka. Albo mnie załapał do pyska. Jedno z dwóch. <laughs> Co to w ogóle było? RTP? Tak nie możemy tego zrobić. Home.
Soul Frey. Nie wiem, co to jest, ale okej. To już wiem, skąd się wzięły... Kurczę, te rękawice są problematyczne, kiedy chcę przejść przez drzwi. To już wiem, skąd się wzięły te emeraldy <laughs> tam w trawie. Po prostu to był sufit jaskini. No cóż, może się na niego wybierzemy w jakimś dalszym odcinku, kiedy będę już w stanie walczyć z takim czymś uczciwie. O, ale trzciną nie pogardzę. Trzciny mi się... To ze mnie wypadło wszystko. Co to jest? Leczący pierścień, który wszedł... Co to jest? Ciągle mi się to dziadostwo samo wrzuca. Już nie mówiąc o tym, że łopata wskakuje mi na <laughs> pierwszy slot. Ja naprawdę zrezygnuję z niej. To, co mam jako kill-off, to tak naprawdę jest połączenie wszystkich narzędzi i nawet miecza. I to jest w zasadzie jeszcze silniejsze od mojego miecza. Więc będę musiał, jak tylko będę w stanie wrzucić na to mending, bo choć ma 8000 durability, to jest absurdalnie duża ilość, to kiedyś mi się zużyje. A musiałbym mieć Atomic Reconstructor, żeby być w stanie stworzyć takie cacko. Więc naprawdę trafiło mi się jak ślepej kurze ziarno to, że dostałem taki kill-off. To jest w sumie narzędzie wielofunkcyjne. Nawet nazywa się AJ, czyli All in One Tool. Wszystko w jednym. A ty, kolego, taka abominacja nie powinna tu biegać. <laughs> Dobra, powywalamy śmieci. To też wywalę, bo mnie irytuje. I dobra, względny porządek w ekwipunku, za wyjątkiem tego. O, no i to. Pewnie będzie mi się używać przypadkiem, ale... A po co trzcina mi jest potrzebna, to się dowiecie już niebawem, ponieważ zamierzam wykorzystać ją do innego moda, o którym już wcześniej wspominałem i nawet zaczynałem go robić. Ponieważ zaczynałem robić w domu tylko jeden na odcinku, to już chyba wiecie, że chodzi o Thaumcrafta. Tak, zacząłem badać tego nowego Thaumcrafta, szóstkę. Te, co uciekają przede mną lejenie, o co chodzi? Proszę, proszę się nie rozbiegać. Jak już robicie nielegalne zgromadzenie, to proszę odważnie przyjąć konsekwencje. Czemu przeżyłeś mój atak? Nie masz prawa przeżywać moich ataków. Tak. Zaczynam się bawić z Thaumcraftem szóstką. Z wcześniejszymi wersjami byłem bardzo dobrze zaznajomiony. Znałem je na wszystkie wyloty praktycznie. Aczkolwiek szóstka wprowadziła sporo zmian, więc... No właśnie. Uroki pochodnie na offhandzie. Więc dopiero się uczę. Tutaj gdzieś widziałem kopiec. Przebiegałem obok niego, zanim się zająłem mobami. Czy to jest... To nie jest kopiec. Ale tu jest jakieś wejście do podziemi, które wygląda intrygująco. No ale nie, nie. Potrzebuję A, tam jest kopiec, dobra. Super. Kopiec, jeśli ktoś nie kojarzy, to jest taka struktura, w której generuje się sporo lutu, cała masa rud, no i niestety również zapas agresywnych mobów. Takich jak ten pająk. Nie wiem, dlaczego są takie lagi. Czy to ja mam lagi, czy serwer? Zwykle takich problemów nie było dotąd.
Dobra, będę biegać z tym kilofem, bo on jest mimo wszystko silniejszy od mojego miecza. Żelazo. Mnie przede wszystkim interesuje Certus Quartz i diamenty. Złotem w sumie też nie pogardzę. O, skrzynka. Dobrze. I książka magiczna? Ktoś tu chyba wybuchł. Łuska nagi, ok. Pojęcia nie mam, co to jest. A nie mam za dużo miejsca w domu na przechowywanie pierdół. A wiaderko w sumie i tak mam, to wezmę. Będę miał trzecie. O, jest i Certus, dobrze. Ten kryształ przyda mi się, żeby zacząć w ogóle z modem. Muszę jeszcze zrobić jakąś elektrownię. Na spawnie jest... O Jezu, czym ty jesteś, maluchu? <laughs> One żyją w koronach drzew, pamiętam. To są pająki z Twilighta. Całkiem zabawne mopki. I bardzo upierdliwe do trafienia. O, ile złota. Tak. Ojejku. Ile tu jest surowców? No ja nie wierzę. Muszę tak i trzymać tyldę, bo tutaj niby jest Vein Miner, który pozwala mi rozkopywać wiele rud naraz, ale działa tak dziwnie, że tylko kiedy jestem blisko. Więc no, na odległość tego nie wykopę. Ewentualnie mógłbym sobie też robić surowce przy użyciu Magical Cropsów, ale na razie nie chcę się tym bawić, chociaż jest kilka modów, które bardzo fajnie by to wsparły. A to są na przykład te cropsticki, patyki, które zwiększają mi plony, pozwalają, wiecie, krzyżować ze sobą roślinki i tworzyć coraz lepsze. Ohohohoho! Jackpot trafiłem, proszę Państwa, jackpot trafiony. To jest najlepsza rzecz, jaką mogłem znaleźć. Uncrafting table. Cokolwiek znajdę, a da się to rozłożyć na czynniki pierwsze, będę mógł to zrobić. Zobaczcie. Pyk, chyba że jest zbanowany. Ale jeśli nie, to na przykład o. Pyk. I za 5 leveli mogę rozebrać sobie moje narzędzie wielofunkcyjne do części składowych. No powiedzcie mi, że to nie jest absolutnie OP. Znajdę sobie jakieś OP rzeczy, rozkręcę na kawałki i będę mógł sam tworzyć nowe. To jest strasznie dobra rzecz. Naprawdę, naprawdę dobra. Już nie mówiąc o tym, że mogę <clears throat> dzięki mnogości modów na tym serwerze tworzyć sobie różne rzeczy. Na przykład, nie wiem, rozmieniać w Thaumcrafcie albo w jakimś innym modzie magicznym jedne przedmioty na inne. Niby tylko wymieniam item na item i to, co powstaje, jest dość bezużyteczne. Ale na przykład takie wiaderka. Jakbym zrobił sobie farmę wiaderek, to mógłbym wszystkie rozkręcać. Oczywiście kosztuje to trochę expa, no ale jeśli ogarnę też farmę doświadczenia, No to już nic mnie nie zatrzyma przed rozkręcaniem wszystkiego jak leci. Jezu, śmieci zbieram. Oho, znowu. Nie wiem, czy to ten sam, to chyba... Tak, to ten sam, bo jestem blisko mojego deadpointa. A wykopę sobie w sumie to.
Please help me.
Raczej mnie nie zaatakuje po tym, jak emeraldy wyciągnę z sufitu. Chyba że się nie respią. O właśnie, dziękuję. Ile tu zwierzaczków lata. A ile kwiatków wykarczowało. Dobrze, idę sobie spokojnie, mordo. Mopki z tego świata są naprawdę fajnie dopracowane. Zobacz, jaki słodki królik.
I will find you. And I will kill you.
No proszę. Wchodzę do drugiego kopca. Pierwsza... Przestań mnie bić. Skrzynka, jaką otwieram. A tam od razu drugi uncrafting table. Więc cóż. Chyba oddam go komuś, kto odnajdzie moją bazę. Jak ktoś się zgłosi, to poczęstuję stoliczkiem. Pyk, żeby się nie respiły moby. Umrzyj. Dziękuję. No, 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 słucham. Chyba miał do mnie jakąś sprawę, ale nie dotarł. <laughs> Cóż. Potrzebuję glowstone'a trochę, żeby sobie zrobić magiczną mapę. Magiczną mapę, która doprowadzi mnie do bossów tego świata. Przy okazji fajnie by było ich zrobić. Ło, zombie, który jest shulkerem. O nie. Fajnie, że bije AOE obrażenia, więc jak trafiam jego, to mam szansę... Ło, dupnąć też jego kulki, wszystkie naraz rozwalić. Zwykłe shulkery są trochę lepsze od niego w tym. <laughs> On nie może mnie trafić za nic. I dał mi Tombstone Soulbound. O Boże, co za siano. Dobra, przygotowałem magiczną mapę, więc... O, jeszcze trzcinę zbiorę. Jak widzicie, moim priorytetem było założenie plantacji trzciny już na tym etapie, bo potrzebuję masę papieru do rozwijania Thaumcrafta. A dlaczego, to się dowiemy, jak wrócę z Twilightu. I mamy nagę centralnie przed sobą, w tamtym kierunku. Okej, fajnie. Dobrze wiedzieć. <laughs> Nie będę musiał latać bez końca, żeby ją znaleźć. O, proszę bardzo, powiedzcie sami, czym byłaby wizyta w Nowym Świecie bez zabicia jednego z bóstw, które nim rządzą, no. To logiczne, że trzeba się z nią rozprawić. Tylko niech ona się jeszcze zrespi. Halo? Naga? Ło! Coś mi krzywdę zrobiło. Ej, ja nie mam lagów. Naga mi się nie respi. Halo, proszę, proszę naprawić bossa.
Trochę mam zagwozdkę. Co teraz zrobić? Bo nie chcę rozwalać tego spawnera. Oj, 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 oj. Co ja tu znalazłem obok? <laughs> Jakiego poziomu jesteś, kolego? Powiedz mi. Oj, oj. Nie najniższego. Ej, może uda się zmusić nagę do walki ze smokiem. To by było strasznie fajne. Leć, kurczoku. Jesteś zwiadowcą, który się zawiesił w powietrzu. Albo mi się wydaje, albo mamy tutaj więcej niż jednego smoka <laughs> obok siebie. Ogólnie stwierdziłem, że tamta naga jest jakaś upoślednia, więc biegnę dalej, bo znalazłem dwie kolejne. Więc tak czy inaczej odpalimy tą nagę. Jak nie jedną, to drugą. Ale po drodze znalazłem łociorny smok. Fajny. A tu co leży? Halo, proszę się wkopać. Też ten sam? Tak, ten sam. Chyba! O, te rękawice do wspinania zrzucają mnie, kiedy się wychylam. Jest, druga naga. Widać już labirynt. Lecimy. Lecimy. Wy, jelenie, nie lecicie. Tylko ja lecę. Halo. Proszę jelenie zabrać. Bo to jest niebezpieczne miejsce. Popchnę was delikatnie, żebyście nie trafiły do nagi. Ała. <laughs> Delikatnie popchnę. No i? Respisz się? Respisz się czy nie? Naga. Działaj. Ja tu chcę content robić. Proszę, nie rób mi tego. Żyj. Dobra, to cię rozkopę. Zobaczymy, co teraz. Nie da się rozkopać. No co za menda. O. Gdzie mam wiaderka? Nie mam wiaderek. Odłożyłem wszystkie w domu. Najgorzej. Dobra, lecę do trzeciej. Kolejna naga, która ma u siebie smoka. No to jest jakaś klątwa. Tych smoków naprawdę pełno się respi w Twilightie. Bo wiecie, one się respią na pewnych głębokościach, gdzie normalnie jest zasłonięte kamieniem i są głęboko pod ziemią. Ten jest zielony z kolei, widzę. Fajny, naprawdę ładny. Ale tutaj, jako że w Twilightie na 40 Y to jest jeszcze nad poziomem gruntu, więc jest dużo płycej, no to dzieją się takie kwiatki. Wszystkie te smoki są wyciągnięte na zewnątrz. Zobaczmy chociaż, czy naga się tym razem zrespi. Tu może być jakiś bóg, który dotyka wszystkie i tak najpewniej jest. No właśnie. Tak myślałem, a sobie chciałem nagę ubić. I się nie da.
Trudno. To chociaż spróbujemy obrabować smoka. O, zwłaszcza, że ma jedną skrzynkę w ogóle na zewnątrz. Labirynt nagi pogryzł się z... Ulala. Usialalala. Ojojo. <laughs> Namierzono lokatora. Prosimy zachować bezpieczną odległość. I być cicho. <laughs> Puść mnie! Puść mnie! Zostaw! Gnoju! Ha! Nic mi tu nie zrobisz. Bo... To jest chyba samiec, bo ma proste rogi i takie skrzydła. Takie jakby pomarszczone? Nie mam pewności, ale wydaje mi się, że samiec. Ale nie chciałbym się z nim bić. Czy są to jeszcze jakieś skrzynki w ogóle fajne? Czekajcie, nic nie widzę. Mógłbyś sunąć dupę? Jaki ty w ogóle masz level, przyjacielu? Podejdę, zobaczę, jaki ma level to to. Piąty. No to <laughs> papa. Nara, mordo. Dobra, z nagą nie wyszło, więc zajmiemy się rzeczami, które z pewnością wychodzą nam lepiej. O, w ogóle żarcie miałem przy sobie. Haha. To wywalę, a to przepalę. O, ja trochę się już przepala. Dobra, to poczeka na swoją kolej. Ale teraz całkiem fajna rzecz, czyli zabawa z magią. Na tym stoliku tworzymy researche. Jeśli mamy odkryte takie rzeczy jak stolik i kociołek, dostajemy więcej żarówek. Żarówki to jest zapas jakby energii. I tak, możemy zrobić rzeczy w oparciu o kryształki. Tylko że no, nie jestem w stanie zrobić takich kryształów na razie, więc ta teoria idzie do kosza. Zużyłem tylko kartkę niepotrzebnie. Proszę nową teorię. O, robię eksperymenty i dostanę 50 do 30% progresu w dowolnej kategorii. Robimy. I dostałem 30% w auromancji, czyli magii aury, otoczenia, powietrza, no i 5% do ogólnego rozwoju badań. I teraz mogę albo użyć jajka i fiolki z aspektem Vitreus, czego nie mam, albo dostać 25 progresu podzielone między wszystkie dziedziny, jakie dotąd mam tutaj. No i jak widzicie, płacę za to żarówkami. Ratus. Tak, to jest dodane przez moda od szczurów i całkiem ciekawy jest, z tego co się orientuję, ale jeszcze słabo go znam, a nie chcę się brać za kilka modów jednocześnie, więc chyba muszę wziąć eksperymenty.
I mam lekki problem, bo mam trzy kategorie trochę odkryte. Ajajaj. Dobra, odrzucam jedno. A. No i koniec. <laughs> Ta teoria mi nie wypaliła. Eksperymenty. I teraz artefakty zaczęło mi badać. Ok. Teoria uniwersalna. Dzieli mi progres pomiędzy wszystko albo sol. Nie mam sol, więc nie jestem w stanie tego kryształu zrobić. O, to jest bardzo fajne. Tracę 10 punktów progresu, ale w zamian dostaję żarówkę. Dobrze jest mieć rethink zawsze dostępne. Dobra. Tych żarówek to strasznie szybko mi ubywa. Odrzucę artefakty, albo nie, to wezmę i teraz bardzo ryzykuję, bo jak nie będę mieć, no właśnie. I teraz nawet nie jestem w stanie tego zrobić. Dobra, to zróbmy tak. Wyłączam to i wyłączam to. I teraz mam 5 żarówek tylko. Ale nie będzie mi dawać rzeczy, które wymagają... Miało mi nie dawać. Halo. Dlaczego to tak robi? To jest fajne. Badam zakładkę Thaumic Additions. Całkiem ciekawe rzeczy z tego, co się orientuję, tam są. I kolejne, i to bardzo dużo, 27 do 68. Mogę to praktycznie ukończyć. Zobaczcie, jak poleciało. Wow. 95%. A, i mogę to odrzucić. Infusion Progress i jeden... Dobra, Infusion mi się nie przyda teraz. Chciałbym koniecznie dokończyć to. Skoncentruj się. I poświęcić Spiritus. Jest, Thaumic Additions. Wreszcie ukończyłem jedną kategorię. Doskonale. Tak. I no tego nie mam. Mam to. I teoria kompletna. Odkryłem nową rzecz. I teraz ta nowa rzecz będzie w zakładce tej. Oj, oj, oj. Sporo tutaj jest rzeczy do odkrycia w zasadzie. O, odkryłem to i dzięki temu mogę robić fantomowy tusz, na przykład czytnik, na którym układam swój Thaumonomicon. Netherowy kwarc mogę tworzyć z takich odłamków i mogę robić coś do produkcji ciekłych esencji magicznych. Zgaduję? O, a tutaj są różne esencje. I ile mam punktów w czym. Dopiero uczę się tego, tak jak już wspominałem, ale no wygląda to naprawdę obiecująco.
O, właśnie. Są różne nitory. Nie mówcie. A nie, po prostu są nitory. I tak, 10 ognia, 10 świeczki, 10 potencji i glowstone. Damy radę. O, i jeszcze potrzebujemy wody. Wodę najbliższą mamy tutaj. I będziemy robić magię. A, właśnie, tylko jeszcze potrzebuję glowstone'a. <clears throat> Woda uszykowana. Można odpalać kociołek. A tak, tylko sobie świeczki oddzieliłem. Już pamiętam, czemu je miałem oddzielone. I potrzebny mi jest, kurczę, nie ty, bloczek bezpośrednio obok, żeby sobie wygodnie stanąć. I tak, tak i myk. <laughs> Jakie puf! I jest nitorek, proszę Państwa. Świetnie. Więc zrobimy jeszcze kilka. Pyk. 4 nitorki, doskonale. Jeszcze jest problem taki, że mam bestię jako aspekt, który jest w świeczkach moich, w pochodniach, więc no trochę zostało tego. To się z czasem rozłoży do pierwotnych aspektów, a potem ulotni do atmosfery. Więc ogólnie kociołek nie powinien być traktowany jako kosz na śmieci, bo można się srogo przejechać na tym. Potrafi on stworzyć całkiem spore zanieczyszczenie magiczne. A to objawia się tym, że na przykład respi hordę potworów, albo wylewa rozłażącą się trującą maź. No same przyjemne rzeczy. Nie powiecie, że nie. Trochę to krzywo, ale dobra. Ty, a gdzieś mi czaszka smoka zniknęła z tego wszystkiego. No trudno. Plusem tej wyprawy jest to, że udało mi się zebrać całkiem sporo certusa, mam go jeszcze porozrzucanego po skrzynkach, więc powinienem być w stanie w najbliższej przyszłości zrobić sobie ogarnięty magazyn i przejść do zabawy bardziej wymagającymi modami. Tymczasem jednak bardzo dziękuję Wam za uwagę i widzimy się już jutro w kolejnym odcinku. Przypominam też, że możecie zamieszkać sobie obok i będziemy mogli grać razem, ponieważ to jest serwer multiplayer. IP do niego, jak i link do całej paczki podane są w opisie. Więc zapraszam Was do wspólnego grania i cześć!